Cześć, mam na imię Magda i choruję na ChAD, czyli chorobę afektywną dwubiegunową. Długo się zastanawiałam, czy o tym mówić publicznie, ale uznałam, że warto. Bo to część mnie i może to, co powiem, pomoże komuś poczuć się mniej samotnie. ChAD to niezwykłe wahania nastroju. To momenty, kiedy czujesz, że możesz przenosić góry, a potem takie, kiedy nie masz siły wstać z łóżka. To choroba, z którą można żyć, ale trzeba się jej nauczyć. Zdecydowałam się o tym mówić, bo wiem, jak trudno jest zrozumieć siebie w tej chorobie, jak ciężko jest wytłumaczyć to bliskim i jak często czujemy się oceniani za coś, nad czym nie mamy kontroli. Chcę pokazać, że ChAD nie definiuje człowieka, że można funkcjonować, pracować, śmiać się, tworzyć, mimo tego, że czasem bywa naprawdę ciężko. Na tym kanale będę mówić o tym, jak wygląda ChAD od środka, jak wyglądają epizody, leczenie, relacje i codzienność. Będzie szczerze, bez filtrów, czasem z humorem, czasem z refleksją. Jeśli też żyjesz z ChAD, albo po prostu chcesz lepiej zrozumieć, jak to jest, zapraszam. Może razem uda się trochę odczarować to, o czym wciąż mówi się zbyt cicho.